Witajcie, kochani. Troszkę mnie nie było. Stęskniłam się za wami. Ja nazywam się Monika Burzyńska, jestem psychotronikiem, psychologiem tantrycznym. A biorąc pod uwagę to, co chcę dzisiaj wam przekazać, to chyba powinnam się przemianować na wróżkę zębuszkę, ponieważ staję się powoli specjalistą od spełniania ludzkich marzeń. Ponieważ dzisiaj z odpowiednim wyprzedzeniem przychodzę do Was z wedyjską wiedzą o pewnym szczególnym dniu, bardzo szczególnym, który już niedługo wydarzy się na linii czasu każdego dnia z nas. W sanskrycie ten dzień nazywa się Akszaya Tritia. Akszaya Tritia. Dzień nieskończonego dobrobytu, dzień spełnienia marzeń. Co to jest za dzień? No więc, to jest taki dzień, w którym energie wszechświata równoważą się. W jaki sposób te energie wszechświata równoważą się? Raz do roku coś takiego się dzieje, kiedy Słońce i Księżyc w ujęciu astrologicznym przebywają w takiej przestrzeni w kosmosie, w której czują się najlepiej. W astrologicznym języku nazywa się to egzaltacja, przestrzeń egzaltacji, miejsce, punkt egzaltacji. No i kiedy ciała niebieskie, Słońce i Księżyc przebywają w miejscu swojej egzaltacji, powstaje szczególna harmonia energii yang i yin. I w tym dniu, raz do roku, w tym dniu szczególnej harmonii energii, kiedy i Księżyc, i Słońce czują się doskonale, wszechświat może nam przekazać swoje błogosławieństwo. I ten dzień, według historii w hinduizmie, w joginizmie, w dżinizmie ten dzień jest czczony jako dzień, w którym przybył Lord Parashuram.
I to była taka istota, której przybycie uwolniło wszystkich tych, którzy rozwijali się duchowo od wpływów istot demonicznych. To takie błogosławieństwo od wszechświata, że wszyscy ci, którzy rozwijają się duchowo, żeby im pomóc w praktyce, energia wszechświata uwalnia ich od wszelkich negatywnych wpływów, nazywanych istotami demonicznymi. To tak z historii tego święta. Natomiast co dla nas może spoza <laughs> kręgu hinduizmu ten dzień, bo on wpływa na całą planetę. I w tym dniu szczególnie dobrze jest zaczynać ważne dla ciebie przedsięwzięcia, ważne dla ciebie rzeczy. Może to być podpisanie umowy, kupno samochodu, kupno nieruchomości, jakieś inwestycje finansowe, ważne spotkania, jeżeli planujesz to właśnie na ten dzień, jeżeli chcesz, żeby coś ci się udało. Coś, co jest dla ciebie szczególnie, szczególnie ważne. Może to być zawarcie umowy, ale może też być zawarcie umowy małżeńskiej, tak? Może to być dzień, w którym chcesz począć dziecko. Zależy kto dla kogo co jest bardzo ważne. Więc wszystkie takie ważne, istotne dla ciebie rzeczy warto zaczynać tego dnia. I to jest dzień na linii czasu, w którym zasiewa się ziarno. Tak jak na kolędzie Wam mówiłam, że jest 12 dni, w których szczególnie warto zasiewać swoje intencje, ponieważ te intencje będą wpływać na to, co się będzie zadziewać w kolejnych miesiącach. I co? Dostaję od Was komentarze, że o rany działa, <laughs> o rany, a nie mówiłam. Więc teraz też nie wierzcie, ale sprawdźcie, że ten szczególny dzień, ja na koniec filmiku oczywiście powiem, jaka to jest data w roku 2023, ale w tym szczególnym dniu warto rozpocząć coś ważnego i zasiać swoją intencję. Intencję tego, co chcesz, żeby ci się przydarzyło, co chcesz, żeby wydarzało ci się w całym nadchodzącym roku. I czy wierzysz w Akszaya Tritię, czy nie, a to i tak naukowo jest udowodnione, że ci, którzy planują, to im marzenia i plany się spełniają, a ci, którzy jakby zapominają o planowaniu, to płyną jak patyki w rzece z nurtem. Więc po prostu sobie poplanuj, a jeżeli czujesz, że dla ciebie bardziej artystyczna forma jest odpowiednia i kompatybilna z tobą, to zrób sobie mapę marzeń, tak? Zasiej marzenia. Ostatnio Wam proponowałam malowanie mandali. Rozszerzyłam troszeczkę swoją wiedzę na ten temat i wiecie, w wiedzy wedyjskiej istnieje coś takiego jak jantra, symbol. Notabene logotyp Instytutu Areta jest właśnie taką jantrą. Symbol jest formą technologii, która ubiera w formę wzoru pewien myślokształt, pewną rzecz, istotę rzeczy, o którą chodzi twórcy. I bardzo fajną technologią psychotroniczną na ten szczególny dzień byłoby, gdybyś swój plan, swoje marzenie ubrał właśnie w taką jantrę, symbol i z tym symbolem w ciągu tego dnia pracował, medytował, wizualizował, koncentrował swoją uwagę właśnie na tej jantrze, tak? Jantra, symbol. Może to być dowolny symbol czegoś, o co ci chodzi. No dobra. Jeszcze raz. Ten dzień, wszystko co w ten dzień zaczniesz, przyniesie nadzwyczaj pomyślne rezultaty. Nadzwyczaj pomyślne. Więc wszystko, czy z jantrą, czy bez jantry, z mandalą, czy bez mandali, wszystko, co chciałbyś, wszystko, co chciałabyś, o czym marzysz, zacznij tego dnia. Wszystkie super ważne rzeczy. I teraz troszeczkę takiego, znaczy zanim powiem o przygotowaniu, to powiem jeszcze, w jaki sposób ten dzień jest obchodzony w kulturze wedyjskiej. Na ten dzień były przyporządkowane szczególne asany, szczególne pozycje jogi, wybrane na ten dzień medytacje, wybrane na ten dzień wizualizację, koncentrację, ponieważ przez to, że energia Słońca i energia Księżyca pozostawały w wyjątkowej harmonii właśnie tego jednego, jedynego dnia w ciągu roku, to błogosławieństwo energii wszechświata komuś, kto jest zaawansowany w praktyce duchowej, pomoże przejść na kolejny poziom swojego rozwoju duchowego. To jest właśnie ten metafora Lorda Parashuramy, który wyzwala wszystkich tych, którzy rozwijają się od wpływów demonicznych, od ograniczeń. Więc na ten dzień szczególnie warto sobie zaplanować różne twoje własne duchowe praktyki. Jeżeli ćwiczysz jogę, to jogę, medytację, wizualizację. No ja już zasugerowałam, że warto sobie wtedy wizualizować, medytować i pracować z symbolem twojego marzenia. Ale teraz słowo o przygotowaniu. Ponieważ żeby naprawdę bo energia tego dnia jest naprawdę bardzo wysoko wibracyjna. I jeżeli ty nie do końca jesteś wysoko wibracyjny, to może tak przelecieć i polecieć i no coś tam z tego wyciśniesz, ale może nie błysnąć aż tak mocno w twojej inkarnacji, zwłaszcza jeżeli... No dobra, nie będę już jakoś wątki poboczne się wdrażać, zwłaszcza jeżeli w swoim horoskopie urodzeniowym masz nieharmonijne aspekty pomiędzy Słońcem a Księżycem. Dobra, jak się przygotować do tego? Przygotowujesz się w taki sposób, że dzień wcześniej, dzień wcześniej sprzątasz cały dom. Trywialne, ale w praktykach kumulacji energii, magicznego spełniania życzeń. Ja używam słowa magicznego, ale magia to tak naprawdę technologia, to jest wiedza o tym, co niewiadome, o tym, co może wszechświat. No i to jest właśnie taka wiedza. Żeby dobrze wykorzystać tą energię, musisz najpierw sprzątać swoją przestrzeń. I sprzątając swoją przestrzeń, w szczególny sposób zwróć uwagę na wszystkie kąty w twoim domu. Wszystkie kąty muszą zostać umyte. Sorry bardzo, ale to jest naprawdę bardzo ważne. Rankiem dnia owego szczególnego obudź się, weź ożywczą kąpiel, prysznic, a potem wypij szklankę wody z kurkumą i łyżką, połową łyżką miodu, bo to ci pozwoli tak nawodnić, nasmarować Twój organizm od środeczka i pozwoli całej energii już rano wchodzić w Twoje ciało w dużo bardziej harmonijny sposób. Dalej warto tego dnia, już o tym wspominałam, robić praktyki medytacyjne, wizualizacje. Jeżeli pracujesz z mantrami, jest to w jakiś sposób dla Ciebie harmonijne, to fajnie właśnie popracować z mantrą jakąś. Jeżeli w swoim domu posiadasz jakąś formę ołtarza, nieważne jaka to jest religia, warto właśnie w szczególny sposób w ten dzień zrobić ofiarowanie na tym ołtarzu, podarować kwiaty, kadzidełko, tego typu rzeczy. Generalnie tego dnia warto swoje myśli skupiać się na absolucie i na Bogu, ponieważ jak skontaktujesz się w swojej jaźni, w swoim jestestwie z sakrum, energetycznie podciągniesz się najwyżej. I serio, to jest informacja, która dochodzi do mnie ze wszystkich dosłownie stron. Czy czytam Bhagavad Gita, tak? Wiedza wedyjska, czy czytam Hermetikę, wiedzę z Egiptu, od Tota. Wszystkie starożytne źródła mówią, skup się na Bogu. Najszybciej ci będzie, najłatwiej. Więc tego dnia skup się na Bogu. Cokolwiek to słowo, idea dla ciebie oznacza. Na sakrum się skup. Okej. Dalej, tak jak powiedziałam, warto tego dnia zasiać twoje marzenie. I zaproponowałem, że możesz użyć do tego technologii jantry, czyli specjalnego znaku, który wyobraża, manifestuje, zamyka w formę twój cel, twoje pragnienie. I tak na przykład, jeżeli jesteś sportowcem, to odnajdź coś, podejrzewam, że w internecie to będzie do znalezienia, coś, co się nazywa jantra planety Mars. To będzie też dobre dla wojowników. A dla kogoś, kto chce zwiększyć energię męską, Jantra planety Mars. Jak chcesz zwiększyć energię bogactwa, obfitości, jantra bogini Lakshmi.
Jak chcesz zwiększyć, albo Jowisza, tak? <laughs> Planety Jowisz. Jak chcesz zwiększyć energię kobiecości, jantra planety Wenus i tak dalej, i tak dalej. Chcesz być mądrzejszy, jantra planety Merkury. Dobra, nie o tym <laughs> miało być. To może być twoja dowolna twórczość. Tak, obrazek narysujesz. Chcesz samochód kupić, obrazek samochodzika. Tak. No i co? I medytujesz z tym. Albo po prostu klasyczna, zwykła mapa marzeń tego dnia. Akszaya Tritia. Czysty, umyty, z czystym wnętrzem, czystym sercem, w umytym domu. Skoncentruj się na swoim marzeniu, bo to jest dzień kolejny taki, w którym wszechświat daje ci szansę. Ha, nie koniec, nie koniec. <laughs> Bo wiesz co, tego dnia warto, żeby wśród marzeń, które zasiejesz, zasiać, zamówić taką intencję, żeby jakiś rodzaj twojej twórczości, twojej kreacji zadedykować korzyści wszystkim tych, którzy ciebie otaczają. Pomyśl sobie, wrzuć taką intencję, proszę cię tego dnia. A dlaczego ciebie o to proszę? Dlatego, że jest to zadanie dla naszych dusz związane z energiami roku 2023. Żeby wyrazić swoją kreację w taki sposób, żeby swoim talentem przysłużyć się swojemu otoczeniu. Więc zasiej taką intencję, żeby czymś, co tworzysz, czymś, co robisz, sposobem, w jaki jesteś, w jaki się przejawiasz, żeby przynieść korzyść swojemu otoczeniu w dobry sposób, żeby to była taka sytuacja wygrany, wygrany. Okej, i teraz informacja, na którą oczywiście wszyscy czekacie. Ten dzień w roku 2023 przypada na 22 kwietnia. Dlatego przygotujcie się, pomyślcie, dobrze, dobrze pomyślcie, jakie marzenie chcecie spełnić, ponieważ wszechświat je pomoże ci spełnić. Tego dnia wszechświat tak dmuchnie w żagle twojego żaglowca marzenia, że twój statek może przemierzyć ocean od myśli do materii. Kłaniam Ci się nisko. Ja nazywam się Monika Burzyńska. Jestem psychotronikiem, psychologiem tantrycznym, poszukiwaczem dawnych prawd. I przeogromnie Ci dziękuję za Twoją uwagę i obecność. Do zobaczenia.